Cieślak ma wszystko, żeby zostać mistrzem świata w boksie. Ale tego nie osiągnie, bo jest na to za głupi. Znasz tę opinię? Rozmawiałeś z trenerem Raubą o tym?
Tak, no, trener zawsze właśnie tak nazywa, właśnie on jest ostry.
Mhm.
No za głupi, no każdy młody zawodnik popełnia w życiu błędy, on też popełniał, prawda? No ja popełniłem, nie słuchałem się, właśnie on mi dobrze doradzał, że tak był prowadzony, nie tak, że spokojne przygotowania, a ja później, no to chciałem tak zarabiać pieniądze, że te pieniądze mnie też zgubiły.
Mhm.
Aczkolwiek później były momenty, że nie chciałem boksować, a zostawałem do tego zmuszany.
Mhm. Ja mam zawsze taki problem, jak bokser do mnie mówi, czy pięściarz, że on był zmuszany. No jesteście dorosłymi ludźmi.
Tak, ja byłem...
Dajecie się manipulować, nie wszyscy, ale wielu z was w taki dosyć dziecinny sposób.
No niestety nie zapoznałem się dobrze też może z kontraktami i w ogóle młody byłem, podpisałem szybko kontrakt.
Aha.
Dzisiaj bardzo tego żałuję. No tak, zostałem, do niektórych walk zostałem jakby wepchany na siłę.
Mhm. Dochodziło do szantaży?
Nie, no czy tylko takie, no, że masz kontrakt, no musisz, no. Jeżeli nie zawalczysz, no to zostaną nałożone na ciebie kary jakieś finansowe.
Mhm. To ty więcej straciłeś przez siebie samego, czy przez promotora w swojej karierze?
To ja też popełniłem wiele błędów, przyznaję się do tego, ale ja byłem młody.
Mhm.
Promotor jest od tego, żeby młodego zawodnika poprowadzić jak najlepiej i żeby go stonować, żeby spokojnie prowadzić jego karierę, a wręcz on tego nie zrobił.
Mhm. Mhm.
Zajechał mnie, mogę tylko tak powiedzieć. Dzisiaj on jest finansowo dobrze w miarę ustawiony, a ja praktycznie nie mam nic.